Kamińska Beata. Rozmowa. Panie, dałeś mi życie, cud podobno, lecz ja pytam po co, skrycie. Bo nawet wstawać jest mi trudno, niby jestem na jego starcie i starsi zazdroszczą mi tego, lecz cóż, niektórzy młodzi są teraz warci, zepsuci do szpiku samego. I ja się wśród nich odnaleźć nie mogę po drodze i z braku miłości popadam w trwogę i chwieję się niczym na jednej nodze. Już nie mam sił i nawet nie chcę, nie chcę spróbować uwierzyć ponownie. Bezsensownie godziny liczę, nadal jak palec samotnie. Dziecko, nikt nie obiecał, że łatwo będzie, wszak udział w niesieniu krzyża mają nieliczni. Szatan panoszy się wszędzie i czyha na słabych niebezpiecznie. Lecz ty się nie martw, dziecko, bo ja wypróbowałem cię i doświadczam. Moc w słabości się rodzi. Dozwalam na to, bo cię kocham. Cierpliwość twoja będzie wynagrodzona, bo gdybyś tylko dobrze na świecie miał, to o Bogu swym byś zapomniał. Twoja wędrówka jest na mecie zwycięstwem naznaczona. Dlatego wznieś serce w górę, bo twa przyszłość będzie wkrótce odnowiona.